Zieliński na lewą stronę, jest ponownie Kuba Kamiński, również bardzo aktywny i dobry w tym spotkaniu. Sebastian Szymański do środka. Jeszcze piłka cały czas gdzieś w polu karnym. Zieliński, uderzenie! Ależ bramka! Ależ gol! Coś nieprawdopodobnego! Co teraz zrobiła polska reprezentacja? Coś niewyobrażalnego! Mamy bramkę wyrównującą, ale w jakim stylu? Euforia na PGE Narodowym! Coś pięknego! Polska 1, Szkocja 1! Ależ to było uderzenie! Kamil Piątkowski! Kamil Piątkowski, wspominałem, że jest jednym z lepszych defensorów w dzisiejszym spotkaniu w barwach reprezentacji Polski. A teraz cóż za strzał, cóż za bomba zza pola karnego.